Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej, której tematem jest rozwój szkolnictwa zawodowego, zmiany organizacyjne, prawne i finansowe, czyli de facto podstawowe pytanie, dokąd zmierza szkoła zawodowa. Na dzisiejszej konferencji mam przyjemność powitać panią dyrektor Ewę Konikowską-Kruk, dyrektor Departamentu Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego Ministerstwa Edukacji Narodowej. Po mojej lewej stronie pan wicemarszałek województwa kujawsko-pomorskiego, pan Zbigniew Ostrowski, który w swoich kompetencjach ma właśnie nadzór nad szkolnictwem w województwie kujawsko-pomorskim i obok pan dyrektor Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, pan Marcin Smolik. Dlaczego dzisiejsza konferencja odbywa się we Włocławku i czemu ma służyć? Jesteśmy po spotkaniu z dyrektorami szkół zawodowych, przedstawicielami różnych szkół zawodowych z terenu całego województwa kujawsko-pomorskiego. Potraktowaliśmy to jako taki zespół doradczy, zespół roboczy, który pozwoli nam opracować najlepsze rozwiązania związane z rozwojem szkolnictwa zawodowego na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Ja poprzednio uczestniczyłam w takim spotkaniu, gdzie dyrektorzy przedstawiali swoje wnioski, swoje opinie i uznałam, że bez obecności pani dyrektor Ewy Konikowskiej, pana dyrektora Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i pana marszałka pewnych kwestii i pewnych zagadnień nie będziemy mogli do końca rozwiązać. Tematyka, szczegółowa, która nam dzisiaj przyświecała, to mianowicie jak podnieść jakość kształcenia zawodowego, dostosować go do potrzeb rynku pracy, jednocześnie zmniejszyć poziom bezrobocia w województwie kujawsko-pomorskim, w jaki sposób wykorzystując znakomite środki zapisane w następnej perspektywie finansowej podnieść wyposażenie szkół zawodowych, czyli żeby te egzaminy i szkolenia odbywały się w lepszych warunkach i żeby byli lepiej przygotowani nauczyciele. To były nasze tematy i nasze spotkania. Bardzo proszę pani dyrektor, może kilka uwag, pani wniosków z dzisiejszego spotkania.
Proszę Państwa, dyrektorzy zebrani z województwa kujawsko-pomorskiego zwracali nam uwagę, aby szkoła zawodowa była dobrze wyposażona w sprzęt, aby usprawnić realizację egzaminów zewnętrznych zawodowych, aby szkolić nauczycieli, aby wzmocnić doradztwo edukacyjno-zawodowe. To były tematy głównie, które się przewijały tutaj na dzisiejszym spotkaniu. Rozmawialiśmy o tym, jak wykorzystać efektywnie pieniądze, które ma do dyspozycji Urząd Marszałkowski. Podsumowując to spotkanie, stwierdziliśmy, że to, co proponuje pan marszałek, jest związane z podniesieniem jakości kształcenia zawodowego, z doposażeniem szkół i współpracą szkół zawodowych z pracodawcami. Oczywiście dyrektorzy szkół jakby podpowiedzieli nam kilka elementów zmian w prawie oświatowym, ponieważ kończymy pierwszy etap wdrażania reformy szkolnictwa zawodowego w tym roku szkolnym zasadnicze szkoły zawodowe, w przyszłym roku szkoły technikalne. Takie uwagi, które pod adresem prawa oświatowego były do nas przekazywane i sugerowane, będziemy bardzo mocno analizować i ewentualnie prawo dostosowywać do kształcenia w danym regionie.
Bardzo proszę, panie marszałku.
Odniosłem wrażenie, że dzisiaj nikt z biorących udział w tym spotkaniu nie miał wątpliwości, że osiągnięcie większych efektów, jeżeli chodzi o wchłonięcie młodych ludzi, którzy kończą szkoły zawodowe przez rynek pracy, może się tylko odbywać w takiej bardzo silnej współpracy trzech właściwie podmiotów kreujących sytuację na rynku pracy młodych ludzi, mianowicie samorządu, instytucji edukacyjnych, czyli oświatowych i oczywiście pracodawców, bo to oni tak naprawdę dyktują warunki, jakie powinni posiadać młodzi ludzie. My mamy takie poczucie pełnego niespełnienia, mianowicie od wielu lat angażujemy bardzo duże środki na rozwój szkolnictwa w różnych dziedzinach, także szkolnictwa zawodowego. Natomiast jeżeli spojrzymy na nasze statystyki zatrudnienia, no to one niestety nie napawają nas optymizmem i my wiemy, że w tej ostatniej, tak bardzo korzystnej perspektywie unijnej w naszym regionie w tej sprawie się musi coś zmienić. Tutaj bardzo sobie cenię niezwykłą determinację pani poseł, która organizuje już po raz kolejny takie spotkanie, które chce nam jakby uzmysłowić problemy, które trzeba rozwiązywać. Dzisiaj, myślę, dochodzimy do momentu, że powinniśmy organizować mniej spotkań, a przystąpić po prostu do działania. My w Urzędzie W Urzędzie Marszałkowskim gotowi jesteśmy popierać wszelkie inicjatywy, które będą nacechowane innowacyjnością, pewnym niestandardowym działaniem. Jesteśmy gotowi zaangażować duże pieniądze z różnych osi priorytetowych, bo chcielibyśmy, żeby to było działanie, nazwijmy to horyzontalne. Mianowicie nie chcemy w ramach jednego jakiegoś tam funduszu walczyć z bezrobociem młodych, tylko widzieć ten program walki z bezrobociem młodych w znacznie szerszym kontekście i wspomagać go na przykład z pieniędzy przeznaczonych na innowacyjną gospodarkę, to jest 430 milionów euro, czy wspomagać również te działania z takiego priorytetu pod nazwą innowacyjna edukacja, to jest 130 milionów euro. Czekamy na dobre pomysły. Dobre pomysły akceptowane przez pracodawców i mogące być zrealizowane przez edukację.
Oczywiście szkolnictwo zawodowe to dobry system egzaminów, potwierdzania kwalifikacji, stąd obecność pana dyrektora Smolika. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Bardzo dziękuję. To spotkanie dzisiejsze, za którego zorganizowanie bardzo dziękuję, wpisuje się w taki cały cykl spotkań, który wspólnie z departamentem prowadzimy, spotkań konsultacyjnych z dyrektorami szkół zawodowych, podczas których rozmawiamy o tym, w jaki sposób doprowadzić do takiej synergii kształcenia zawodowego z egzaminowaniem. Zależy nam na tym, aby egzaminowanie, które już merytorycznie jest w pełni spójne z tym, co się dzieje w kształceniu, z racji wprowadzenia podstawy programowej kształcenia w zawodach, nie stanowiło też dla szkół, czy nie było dla szkół problemem, jeśli chodzi o samo przeprowadzenie egzaminów zewnętrznych, bo dopiero tak naprawdę uwspólnienie tego wszystkiego daje taką możliwość, prowadzi do takiej sytuacji, w której osoba, która przystępuje do egzaminu, jest sprawdzana w zakresie tych wiadomości, umiejętności, które są istotne do wykonywania danego zawodu, a to tak naprawdę daje ścisła współpraca z pracodawcami. To dzisiejsze spotkanie tak naprawdę uzmysławia nam, że ten kierunek zmian, który przyjęliśmy jakiś czas temu, to jest słuszny kierunek zmian. Idziemy w takim kierunku, który nie tylko merytoryczne oczekiwania szkół spełnia, ale też pomaga dyrektorom przeprowadzać egzaminy w sposób taki, który nie będzie zaburzał pracy szkoły. Oczywiście dyrektorzy zwrócili uwagę na kolejne kwestie, które warto by było rozważyć i tutaj w trakcie tego spotkania staraliśmy się znaleźć takie rozwiązania, czy rozmawiać o takich rozwiązaniach, które byłyby możliwe do wprowadzenia w miarę szybko, ale również też o takich, które gdzieś docelowo musimy o nich myśleć w takim bardziej długofalowej, w takiej bardziej długofalowej perspektywie.
Dziękuję bardzo. Chcę Państwu powiedzieć, że to, co mówię od kilku lat, że Włocławek ma być centrum kształcenia zawodowego w województwie Kujawsko-Pomorskim powoli staje się faktem. To nie są jakieś pustosłowia, to nie są słowa rzucane na wiatr, bo dzisiaj pan marszałek w trakcie spotkania potwierdził rzeczywiście, tutaj Włocławek będzie takim centrum, gdzie będą się skupiały te najważniejsze cele, najważniejsze zadania i ich realizacja.
Z kilku powodów, ze względów chociażby społecznych. Włocławek jest bardzo atrakcyjnym miejscem dla tego działania, bo tutaj mamy dosyć duże bezrobocie i we Włocławku, i w okolicach Włocławka.
Ale mamy dobre doświadczenia, dobre szkoły zawodowe, <laughs> tak, na różnym poziomie i dlatego chcemy Włocławek promować właśnie również przez dobre, dobre szkoły zawodowe na poziomie zawodowych szkół, techników i wyższej szkoły zawodowej.
Na różnym poziomie. To jest świetna myśl.
Chcę powiedzieć, że to dzisiaj jestem zbudowana tym dzisiejszym spotkaniem, bo pani dyrektor Konikowska i pan dyrektor Smolik przedstawił dyrektorom już konkretne propozycje rozwiązań prawnych i organizacyjnych, które były odpowiedzią na wnioski zgłaszane wcześniej przez dyrektorów szkół. Czyli jest bardzo ważne, że wsłuchujemy się w to, co proponują nam dyrektorzy szkół, nie zapominając o głównym celu, o podniesieniu jakości kształcenia zawodowego, o kształceniu w takich zawodach, które mają odbicie w potrzebach rynku pracy, bo to jest najważniejsze, żeby nie kształcić ludzi bezrobotnych, tylko takich, którzy poradzą sobie dobrze na tym dość skomplikowanym rynku pracy. Jeśli są pytania, bardzo proszę. Bardzo proszę, Pani.
Ja myślę, na razie dosyć ogólnie mówicie Państwo. Chciałabym zapytać tak naprawdę o konkrety. Mając na myśli, patrzę na Pana dyrektora, dlatego że mam na myśli, wiem, że dyrektorzy szkół właśnie czasami zgłaszają problemy dotyczące egzaminów. Sami uczniowie też mówią, nawet jeśli nie pod względem merytorycznym, to organizacyjnym nie zawsze są zadowoleni, więc jakie problemy padały dzisiaj i jakie Państwo widzicie na tym etapie sposoby na ich rozwiązanie?
Jedna z kwestii, która się pojawiała na tym spotkaniu, ale też, tak jak pani poseł powiedziała w wcześniejszych spotkaniach, to była kwestia organizacji egzaminów i tego, że może to być problematyczne ze względu na to, że w zespołach nadzorujących dotychczas w każdym zespole nadzorującym musiała być trójka nauczycieli, co w dużych szkołach zawodowych, czy to technikum, czy technikum i liceum, jeśli chodzi o zespół szkół, może być trudne do zorganizowania. To są uwagi, które były zgłaszane wcześniej, to zostało uwzględnione i w rozporządzeniu, które pani minister będzie podpisywała na początku prawdopodobnie przyszłego tygodnia, jest już taka zmiana, że w zespole nadzorującym będzie dwóch nauczycieli. Tak? To jest taka jedna zmiana, która jest istotna dla dyrektora z punktu widzenia organizacyjnego, ale też tak naprawdę zwalniając nauczycieli z konieczności bycia w zespole nadzorującym, ci nauczyciele mogą pracować jako egzaminatorzy w innych szkołach, więc zamiast siedzieć w zespole nadzorującym, nauczyciel będzie oceniał te egzaminy, będzie oceniał wykonanie egzaminu przez zdających w innych szkołach. To jest jedna z kwestii, o której rozmawialiśmy. Inne kwestie?
To był postulat dyrektorów, aby można było organizować egzaminy w godzinach popołudniowych czy w sobotę. Oczywiście też i indywidualne uzgadnianie z Okręgową Komisją Egzaminacyjną właśnie harmonogramu egzaminu zawodowego.
Tak, kolejna kwestia, która się pojawiała, to była kwestia, dyrektorzy zgłaszali uwagi do konkretnych kwalifikacji, mówiąc, że być może część praktyczna niektórych egzaminów jest w informatorze określona jako trwająca zbyt długo, więc tutaj też będziemy się temu przyglądać.
Także
Zresztą też już się przyglądamy jakiś czas, bo dzisiaj my się spotykamy we Włocławku, a w Warszawie jest spotkanie innej grupy dyrektorów z kierownikami komisji okręgowych, którzy myślą o tych samych, rozważają te same problemy. I jednym z tych postulatów, które też tutaj się dzisiaj pojawiły, to był postulat skrócenia części praktycznej niektórych egzaminów, którzy twierdzą, że po prostu na przykład 4 godziny to jest zbyt długo, 3 godziny wystarczy, więc te wszystkie kwestie zostaną uwzględnione i przed nowym rokiem szkolnym ogłoszone zostaną nowe informatory.
Dopytam do pani dyrektor, ta kwestia innej organizacji czasu przeprowadzania egzaminów jest już w jakimkolwiek sposób w nowych rozporządzeniach brana pod uwagę, czy...
tak, już zapisaliśmy te zmiany, bo dyrektorzy nie tylko tu z Włocławka i województwa kujawsko-pomorskiego, ale w ubiegłym roku już nam zgłaszali, aby uelastycznić rozporządzenie w sprawie organizacji roku szkolnego. I to zostało, ono już funkcjonuje miesiąc, zostało w zasadzie na prośbę dyrektorów zmienione też, aby uelastycznić, przepraszam, przeprowadzenie egzaminów zawodowych.
Jeśli można. Proszę Państwa, to, o czym Państwo teraz mówili przed chwilą, to kwestie ważne, ale mi się wydaje, że zupełnie już finalne. Natomiast istotą rzeczy, jak podkreślił Pan Marszałek, jest to, aby oferta edukacyjna była jak najściślej związana z oczekiwaniami rynku pracy. Tutaj z tego, co Państwo mówili, nie było pracodawców. Proszę powiedzieć, jak wyglądają przy tworzeniu tego nowego systemu relacje między państwem a pracodawcami, co postulują pracodawcy, czego się domagają, jak generalnie ta rzecz wygląda.
Tutaj byli przedstawiciele, dyrektorzy szkół zawodowych, którzy mają świetne doświadczenie we współpracy z pracodawcami. I zadałem takie pytanie retoryczne. Warto sobie na to pytanie jednak znaleźć odpowiedź. Jak układają się losy zawodowe młodych ludzi, którzy dzisiaj kończą na przykład szkoły zawodowe. Pytanie generalnie, czy bada się te losy, bo z tego wynikają i sukcesy, ale i także informacje o porażkach.
Dzisiaj też padła tutaj taka opinia, pracodawcy się uśmiechają trochę, jak mają wziąć na praktyki, na tak zwane praktyki uczniów, bowiem oni twierdzą, że to im tylko zaburza cykl produkcji. A zatem trzeba sobie zadać pytanie i szybko znaleźć na to pytanie odpowiedź, co zrobić, żeby pracodawcy opłacało się korzystać z młodych ludzi, którzy uczą się zawodu. Ale to jest, znaczy ja powiem tak, dzisiaj nas czas goni, my już dzisiaj nie mamy czasu na jakieś akademickie dyskusje, teoretyzowanie i tak dalej. My musimy szybko postawić to pytanie, szybko na nie odpowiedzieć, bo we wrześniu albo w czwartym kwartale będą ruszały konkursy. Konkursy, które uruchomią środki unijne. Marzy nam się system skandynawski, wiemy dużo o systemie dualnym w Niemczech, gdzie to wszystko działało. Ba, no powiem jako człowiek starszej daty, że przecież i za tak zwanego realnego socjalizmu mieliśmy rozwinięte szkolnictwo zawodowe z całym systemem szkół przyzakładowych. To jakoś funkcjonowało ze wszelkimi wadami tamtego systemu, ale kto wie, czy też nie warto sięgnąć do pewnych tych dobrych praktyk tamtego czasu. Jedno jest pewne, musimy robić to szybko.
Dyrektorzy szkół zawodowych czują potrzebę zacieśnienia współpracy z pracodawcami, bo przez to ta szkoła jest atrakcyjna dla uczniów. Za chwilę będzie niż demograficzny i będzie zabieganie o ucznia i uczeń przyjdzie wtedy, kiedy będzie wiedział, że zdobędzie tam taką wiedzę, takie kwalifikacje, takie umiejętności, które potem będą poszukiwane na rynku pracy. I bardzo ważne pytanie, dlaczego dzisiaj nie było? To był świadomy wybór, żeby na tym etapie jeszcze nie rozmawiać z pracodawcami. Będzie następne spotkanie, bo planuję cykl takich spotkań, kiedy my już tutaj sobie ustalimy wewnętrzne pewne procedury, pewne reguły działania związane z organizacją pracy szkoły, to następny etap to jest ta współpraca i rozmowa z pracodawcami, bo przecież to dla nich kształcimy. I to będzie doskonały moment do tej rozmowy i do tej współpracy przy wykorzystaniu środków unijnych, które są w znakomitej większości w Urzędzie Marszałkowskim.
Ja powiem tak, nie będziemy czekali zbyt długo na odpowiedź, którą mają sformułować pracodawcy, bo my wyprzedzimy tę odpowiedź, zachęcając ich na przykład możliwością wyposażenia warsztatu dla ucznia i wzbogacenia jego oferty takiej no właśnie produkcyjnej. I to są te realne pieniądze, bo uważam, że w ogóle zaangażowanie pracodawców w system szkolnictwa zawodowego musi także opierać się na ich korzyściach. To jest totalnie dla mnie oczywiste w gospodarce rynkowej, w takim liberalnym podejściu do gospodarki. To musi być takie podejście.
Pani dyrektor, tak.
A kto będzie ustalał, ja mam takie pytanie, kto będzie ustalał, bo ten uczeń musi być wspierany. Gdzie on tą pracę, bo może się okazać, że tych zawodów będzie więcej, jakby tych uczniów więcej wyjdzie z danego zawodu, niż pracodawców będzie miało pracę. Kto będzie jakby zajmował się tym aspektem tej organizacji jakby?
Mapować te sprawy powinny przede wszystkim urzędy pracy. Urzędy pracy w tej perspektywie będą także wciągnięte bardzo szeroko w program wspierania szkolnictwa zawodowego, bo tak to można by określić. One nie będą tworzyły szkolnictwa zawodowego.
Ale pani poruszyła bardzo ważny temat.
Przepraszam, ale jeśli Państwo pozwolą, sprowadzając nasze pytanie do słów najprostszych, chodzi nam o to, skąd Państwo czerpią w obecnej chwili wiedzę o tym, w jakich zawodach kształcić.
Tak. Mhm.
Czy to nie jest tak, że kształcimy sprzedawców lodów na Targu Jeziora?
Ja też tak.
No ale o tym jest strategia rozwoju województwa, prawda? Mamy Wojewódzki Urząd Pracy, mamy powiatowe urzędy pracy. To są zadania dla tych instytucji. Pierwsze pytanie, które padło tutaj z dyrektora szkoły, to to, że niestety są otwierane kierunki i wiadomo z góry, że dla tych młodych ludzi nie będzie pracy. I była nawet taka sugestia, żeby to administracja, żeby to najlepiej jakby Warszawa to centralnie to było, właśnie to padało takie pytanie, czy to wymaga ze strony i samorządów lokalnych, i dyrektorów szkół spojrzenia na rynek pracy nie tylko w kategorii nauczycieli, których zatrudnia.
Centralnie.
Przepraszam bardzo, ale może ktoś to powinien powiedzieć, prawda?
No więc właśnie, proszę Państwa, nie pokolorujemy szarej rzeczywistości.
No.
Nie znamy konkretnych odpowiedzi na te pytania. Musimy odpowiedzi na te pytanie znaleźć, analizując rynek pracy, potrzeby przedsiębiorców i trzeba to zrobić szybko. Bo dzisiaj możemy tylko wyczuwać, a wyczuwanie już dzisiaj nie ma sensu. Dzisiaj musimy mieć wiedzę.
No właśnie, bo należy...
W tym upatrujemy słabości całości tej konstrukcji.
Ja bym może powiedział inaczej. Pan redaktor mówi, że jest to słabość tej konstrukcji, a ja myślę, że to jest jeden z wyznaczników tej konstrukcji, którą trzeba zbudować i znaczy, mówiąc już prosto, mamy też świadomość, że to jest słabość i musimy nad tym przede wszystkim pracować.
Pracodawcy dostaną pieniądze.
I dobrze, że pan o tym mówi.
Ale są takie przykłady dobrych rozwiązań, na przykład w województwie dolnośląskim, gdzie rzeczywiście to pracodawcy występują do szkół i tutaj pan dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych z Aleksandrowa. To jest specyficzne miejsce, bo Ciechocinek jest obok, prawda? I on dzisiaj mówił nam, że trzeci czy czwarty rok wszystkich absolwentów kelnerów natychmiast przyjmuje jedno sanatorium ciechocińskie, prawda?
Kelnerów.
Czyli rozumiesz, panu redaktorowi chodzi o taki system, prawda? Że to pracodawca,
Może nie aż tak bezpośredni.
Znaczy istnieje
no ale istnieje taka, znaczy, ale od czegoś jest to jeden ze sposobów właśnie kształcenia zgodnie z potrzebami rynku pracy. Jeśli wiem, że wokół są zakłady pracy, które przychodzą do mnie i mówią, ja potrzebuję osób z takimi a z innymi kwalifikacjami. Dobrze, to ja dostosowuję swoją szkołę, otwieram nowy kierunek, likwiduję ten, w którym nie ma zapotrzebowania na rynku pracy i tutaj wymaga to absolutnej elastyczności.
jak ten system wymaga daleko idącej interwencji, to najlepiej obrazuje sytuację, którą tutaj w czasie naszego wcześniejszego spotkania podałem. Mianowicie w 2013 roku w kraju, gdzie buduje się setki kilometrów dróg, powstają dziesiątki mostów, egzamin z zawodu betoniarz-zbrojarz zdała jedna osoba. W kilku źródłach sprawdzałem, czy się nie pomyliłem.
Między innymi tego typu spotkanie, rozmowa z Państwem jest po to, żebyśmy rzeczywiście znaleźli dobre, może nie najlepsze, ale dobre, lepsze rozwiązania od tych, które funkcjonują.
Sprawdzałem to nawet.
Dzisiaj mieliśmy okazję rozmawiać z dyrektorami z Grudziądza, z Torunia, z Gronowa, z całego regionu i przyjechał dyrektor, przepraszam, ja się urodziłam w tym mieście, ale muszę go pochwalić, dyrektor zespołu szkół zawodowych w Aleksandrowie Kujawskim, który myślał absolutnie, znaczy może nie, troszeczkę inaczej.
Z całego regionu.
Trochę tak jakbyśmy chcieli na przyszłość, prawda? To on się otwiera na pracodawców, to on bada rynek, to on dostosowuje swoją ofertę do tego, co się dzieje w otoczeniu i naprawdę nieźle mu to wychodzi. Za rok będzie szkoła obchodziła stulecie i takie szkoły warto pokazywać jako przykłady dobrych praktyk.
No dlaczego nie jest to obowiązkowym scenariuszem?
Jest, tylko
Proszę Państwa, może tak. Strategia rozwoju województwa, Wojewódzki Urząd Pracy, zawody deficytowe i nadwyżkowe. Co kwartał powinny się ukazywać. Wprowadziliśmy do tej elastyczności, o której mówi pani poseł, dyrektor szkoły, zanim uruchomi kształcenie, To jest od 2 lat. Musi przedstawić, ale rzetelną opinię Wojewódzkiej i Powiatowej Rady Zatrudnienia, czyli czy ten zawód jest potrzebny w danym regionie. Jeśli nie, nie dostanie takiej zgody od tych instytucji i kształcenia nie rozpocznie.
Ja chcę tutaj wejść w słowo, pani dyrektor, bo pamiętam dyskusję, jak tę ustawę robiliśmy. Czy tylko zgoda Powiatowego Urzędu Pracy, czy Wojewódzkiego Urzędu Pracy? Bo jeśli tylko powiatowego, to dochodziłoby do takich sytuacji, że w jednym powiecie się kształci w tym samym kierunku i w drugim tym samym, a razem jest tego za dużo. W związku z tym potrzebna tutaj jest ingerencja Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który zna całość problematyki.
Regionalna.
Ja poruszę kwestię finansów, <clears throat> jeśli można. Mówimy w kontekście nowej perspektywy finansowej, tak, czyli nowych środków. Do tej pory szkoły mocno korzystały, szczególnie z tych projektów miękkich, oprócz tego no, remonty budynków, chociażby widzimy to, co się dzieje tutaj.
Termoizolacji.
Natomiast <clears throat> podstawowa rzecz. Projekt inwestycyjny na przykład na wyposażenie pracowni, bo tego szkołom brakuje. Czasami jest wręcz niemożliwością otworzenia nowego kierunku, tak, mimo tego, że pomysł może się wydawać fajny, ze względu na to, że wyposażenie pracowni no, przerasta jakiekolwiek możliwości finansowe. Ja wiem, że to pewnie w olbrzymiej kwestii rola samorządu, tak? Natomiast zapewne nie da się tego zrobić bez środków zewnętrznych. I teraz jakie będą i czy będą możliwości pozyskiwania na takie cele
Panie Marszałku. <laughs>
Tak, przewidzieliśmy takie środki.
finansów?
Przewidzieliśmy takie środki w harmonogramach konkursu. Ja w tej chwili nie pamiętam kwot, ale to są dosyć duże kwoty w dziesiątkach milionów euro. Będzie możliwość doposażania infrastruktury szkolnej. Nie można za bardzo budować nowych budynków i tak dalej, ale coś, co służy wzmacnianiu, powiedziałbym, potencjału intelektualnego, będzie możliwe, a to tak rozumiemy. Jak mówię, nie pamiętam dokładnych kwot, ale te kwoty są.
Ja przyjmuję na siebie i mówię to publicznie, panie marszałku, obowiązek, że będę monitorować dokładnie tego typu działania, bo to jest poza tą nadbudową, czyli mentalnością, doskonaleniem nauczycieli, zmianą sposobu myślenia, to ważne jest również, żebyśmy mieli dobrze doposażone te szkoły zawodowe, które powinny, bo nie wszystkie.
No i słusznie. Znaczy, my mamy tę świadomość, zaczęliśmy doposażać szkoły już w ramach programów wojewódzkich, no może nie na poziomie zawodowym, ale przecież te mobilne pracownie komputerowe to jest nasz pomysł i właściwie innowacyjny w skali kraju, że trzy centra edukacji nauczycieli zostały wyposażone w mobilne pracownie komputerowe, 15 sztuk po 16 komputerów z różnymi czujnikami na poziomie szkoły szkoły gimnazjalnej, podstawowej. To wszystko jeździ po województwie. Są także pracownie takie właśnie doświadczalne w centrach edukacji narodowej, centrach edukacji nauczycieli i będziemy te działania także rozwijali na innym poziomie, chociaż mamy świadomość, że jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe, to muszą być inne działania w sensie innego oprzyrządowania.
Życie sąsiadów. Życie sąsiadów.
Ale też mamy taką szkołę, ja byłem tam właśnie kilka miesięcy temu w Gronowie, zespół szkół zawodowych w Gronowie i w pewnej chwili zszedłem gdzieś tam jedno piętro niżej i wszedłem w pewnej chwili do świetnie wyposażonego gabinetu kosmetycznego, a za moment siadłem przy barze. No oczywiście alkohole były atrapami, ale to był na przykład bar hotelowy, były kluby fitness jako warsztaty szkolne.
Ja chciałam może dodać, że w nowej perspektywie finansowej, bo Pan o to też pytał, kształcenie zawodowe jest priorytetem w Komisji Europejskiej. Dla marszałków do regionalnych programów operacyjnych przekazano w sumie ponad 900 milionów euro. To są pieniądze przeznaczone tylko na kształcenie zawodowe i tam są trzy najważniejsze priorytety. Wyposażenie szkół zawodowych w sprzęt, czyli dostosowanie do realnych realiów, warunków, jakie występują w zakładach pracy. To jest współpraca szkół zawodowych z pracodawcami, gdzie będziemy refundować, marszałkowie będą refundować koszty kształcenia zawodowego w zakładzie pracy i doradztwo edukacyjno-zawodowe na wszystkich poziomach edukacyjnych.